Cześć. No i patrzcie, co porobiłem z rozrzutnikiem. Minęło trochę czasu, od kiedy ostatni film wstawiłem. A Warfarma jak sobie stała, tak sobie stoi. Co zrobiłem? Wyciąłem tą poprzeczkę, tak jak mówiłem. Wstawiony został ceownik. Koła gwiazdowe. Trzy odzyskałem, wszystko szło dobrze. Na czwarte mi pękło podczas zbijania, więc wywaliłem. To są koła na tak zwany wysoki ząb. Nie są jeszcze, tak jak doradzał mi tam ktoś na filmie, w typie Forschmidta, ale i tak już ładnie to łańcuch na tym siada. Poza tym no, w miarę godziwe pieniądze za to chcieli. Wymienione zostały tutaj ceowniki, które trzymają skrzynię przekładniową, bo to wszystko przegniło. Tutaj je po prostu obcinałem, wstawiałem drugi ceownik do zdrowego miejsca i żeby wyeliminować te gnicie tej okolicy, to tutaj dałem blachę. To wszystko jest na grubo zamalowane podkładem przed spawaniem, po spawaniu. Po to, żeby łańcuch nie wciągał gnoju, który się będzie osadzał bezpośrednio na skrzyni. I wtedy sobie to tutaj gnije. Przegniły te kątowniki, to wszystko było tak zgnite, że to po prostu wyciąłem, wstawiłem to nowy towar. Tutaj dałem płaskownik do prowadzenia łańcucha z jednej, z drugiej strony, po środku dwa. Nowa jest ta oprawka, bo też była pęknięta. Wytulejowałem wałek. Są nowe tulejki, co prawda nie mogłem, przepraszam, nigdzie dopasować typowo od Warfarmy, dlatego zrobiłem to z tulejek od polskiego zwykłego dwuosiowego rozrzutnika. One są skracane, obtaczałem je trochę, także każda tulej składa się z dwóch krótszych. Tutaj akurat jest łączenie w miejscu kalamitki, tego punktu smarnego. Wstawiłem drugie nowe mocowanie, czy nowe, za dużo powiedziane, bo wszystek towar, który w niego wstawiam, to jest odzysk, ale po prostu wstawiłem drugą tą podporę, bo też była wysoce przeciętna. Wczoraj wjechał podkład, ile mogłem, tyle doczyściłem. Najgorsze są takie te wżery, ale zastosowałem Korinę. Koriną robiłem dwie przyczepy takie i 3,5 tonówki, także jedną sprzedałem, druga jest u nas w gospodarstwie już trzeci rok i pomimo tego, że też była właśnie czyszczona szlifierkami i takimi rzeczami, to nie wychodzi tam korozja. Korina się bardzo, bardzo dobrze się spisuje na tym. W sumie nikt mi nie zapłacił za reklamę Koriny, ale do takich napraw renowacyjnych to naprawdę jest bardzo dobra farba. W międzyczasie poprawiłem tutaj mocowania Wałków napinających. Na dyszlu wymieniłem kawał blachy. Tu były dziury, tak jak tam widzieliście. Tu robiony jest kolejny wspornik pod wałek WOMU napędu. Także to już mamy pozamykane. Co tu jeszcze mam teraz? Zacząłem walczyć. Tu muszę jeszcze wyciąć. Z jednej strony jest wycięte i to po prostu wstawię takie zastrzały, bo tu jest delikatnie przykorodowane, także to wygniło, to wzmocnimy. Uporałem się z wałkiem napędowym, bo tutaj była taka pornografia była przyspawana. Nie dość, że krzywo, to jeszcze z pogwałceniem wszystkich praw techniki mechanicznej. Po prostu obciąłem, zatoczyłem to na stożek, zaheftałem to w tokarce, wyrównałem pod łożysko, także to jest drugi wałek, nie wiem, to też ze złomu jakiś kawałek womu przyniosłem. I to się teraz ładnie kręci, obsiądzie na nowych łożyskach. Uszczelnimy to i będzie jeździło. Teraz w tygodniu wywalę go pewno na dwór, bo mam fajny mrozek. Wywalę go na dwór, przewinę go do góry kołami, zwalę tandem i tandem wjedzie do garażu na tulejowanie. A może jeszcze w międzyczasie zarzucę blachę, bo blacha nie będzie wymieniana, blacha pójdzie ta, która była. Ona jest naprawdę w dobrym stanie, to jest trójeczka blacha położona, tylko była położona po prostu niedbale, bo nie był doczyszczony, nie był zabezpieczony, a była przyspawana blacha. I dlatego tam się jeszcze obornik dostawał, gnojowica, i to wszystko sobie korodowało. Także teraz blachę też pospawam, pomaluję w miejscach spoin, dopiero tu będzie spawana. Jak już się tam pomocuję, to przewalę go do góry kołami i po prostu zabezpieczę to wszystko na grubo mieszaniną ropy towotu, zanim to pójdzie w obornik czy tam w kukurydzę, żeby to sobie zabrudziło się i niech będzie tłuste. Także tyle mamy zrobione. Do zobaczenia. A jeszcze w ramach tych ogłoszeń parafialnych to owijarka już nie jest potrzebna, bo nabyłem. Co prawda powyżej budżetu przewidywanego, ale ceny nowych maszyn są tragicznie wysokie, a używki za nimi nadrabiają, także wszystko jest już bardzo, bardzo drogie. Jak tak dalej będzie, to pójdziemy z torbami. Do zobaczenia.